Dobra, uwaga, wyciąganie ryby. Andrew, wyciągaj.
O kurwa. Czekaj, czekaj. Ja filmik włączę.
Ile to kurwa waży?
Co to kurwa jest?
Ja patrz.
Jo.
Zrób zdjęcie.
Kurwa.
Andrzej, pokaż się tu.
Jak pies, kurwa.
Andrzej.
Ja pierdolę.
A to kurwa japa, nie?
Co to kurwa jest?
Kurwa.
<laughs> Się cieszy.
Kurwa, czekaj, filmik nagram.
Młody, połkłby ci głowę, ani by się nie zakrztusiło, kurwa.
Ale co to jest?
Wyjmij mi telefon, kurwa, z tego. Nie tu, drugi.
Paki, kurwa ryj. Można włożyć telefon do środka.
Telefon, gdzie masz?
Tu mam, kurwa.
Kurwa, gdzie ten mój telefon?
Jak się upierdoli, stary?
To on buta włożył, chłopie, zaprzasnęło.
Buta chciałem, nie chciałem, kurwa. Myślałem, że mi przetnie.
No i co, zdjęcie zrób mu.
Weź na róg. Odblokuj.
Kurwa, cóż to... Ja pierdolę.
Andrzej zadowolony.
Jakiś lipian.
<laughs> Będzie robiła robotę takim pyskiem, nie?
Czekaj, ja jeszcze jedno zrobię.
Czekaj, kurwa, u mnie chyba nie ma tej.
Już nie mogę utrzymać, kurwa.
Jakie kurwa ślepie.
Ile to kurwa waży?
10 kilo, kurwa.
Zdychę. Zdychę będzie miało, nie?
Rób zdjęcie.
Dobra, dwa ci wystarczą.
Uwaga, łeb do wiadra z powrotem.
Daj z boku, z boku, z boku. O. To żyje jeszcze.
No jak nie żyje, przecież nie zabita. Dopiero co mu ją wyciągnęli.
Kurwa, brak.
Co to jest kurwa, krokodyl?
Krokodyl, tyś jest kurwa krokodyl.
No.
To...
Takie ma kurwa płetwy dziwne, kurwa.
Rób zdjęcie jeszcze, młody.
Bo to jest guziec. Taka ryba z Afryki.